Cześć, witajcie, tutaj Poland Ants, kolejny materiał na naszym kanale. Dzisiaj pogadamy sobie o błędach, które można zrobić przy rójkowej królowej. Korzystam sobie z trendu, który jest w tym momencie, czyli żeby rójki Lasius niger. I wiem, że jest wiele młodych hodowców, którzy są to po prostu teraz napaleni i są zadowoleni, że złapali tę swoją pierwszą królową mrówek. Ale jednocześnie daje to bardzo duże możliwości do popełnienia niepotrzebnych błędów, które niestety każdy tak naprawdę popełnia wcześniej czy później, więc lepiej właśnie posłuchać sobie rady już doświadczonych hodowców, bo wielokrotnie na grupkach to też się powtarza, żeby nie robić tych samych rzeczy. Więc posłuchajcie o błędach, które możecie po prostu popełnić, po prostu nieświadomie robiąc go lub też nie wytrzymując emocji. Więc błąd numer jeden, który możecie zrobić, czyli bardzo często zaglądać do królowej i powodować u niej stres. Bo nie ukrywając, królowa, kiedy przejdzie ten okres tygodnia, czyli już upewnimy się, że ona przeżyje i nie ma jakichś pasożytów, które ją za przeproszeniem zabiją, to ona po prostu potrzebuje jakby spokoju, ciszy i tyle. Bo głównym błędem młodych hodowców, którzy dopiero zaczynają przygodę z mrówkami, to jest po prostu wielkie napalenie, podniecenie się tym i zaglądanie co chwilę do tej królowej, co nie słychać i tak dalej. Ja wiem, że to jest bardzo, wiecie, pociągające i sam jak zaczynałem z mrówkami, też robiłem to, tylko na szczęście ograniczyłem to bardzo u siebie, ale i tak, wiecie, miałem te momenty, że się złamałem i zaglądałem. Ogólnie przy rójkowej królowej to najlepiej robić to, że zaglądamy raz w tygodniu, bo po prostu ona nie potrzebuje więcej naszej atencji w tym etapie. Kiedy już mamy etap, że pojawiły się u niej poczwarki lub mamy też, w zależności oczywiście od jakiej królowej, bo jeżeli mamy myrmikę, to musimy na przykład co chwilę ją karmić, ale to już jakby odsyłam do innego filmu o, wiecie, gatunkach mrówek, że trzeba po prostu poznać specyfikę danego gatunku, bo myrmikę trzeba karmić na przykład cały czas, a Lasius niger nie karmimy tak naprawdę do pojawienia się poczwarek, bo nie ma potrzeby, bo ona ma swoje zapasy po prostu w organizmie, które bierze tak naprawdę z mięśni skrzydeł, które rozkłada, bo już nie są jej po prostu potrzebne. Kolejnym błędem, który może się u nas pojawić w trakcie jakby przygód początkowych na hodowli, to jest wpuszczenie mrówek za szybko do formikarium. To jest plaga, bo niestety sprzedawcy uznali, że zajebiście, kiedy masz 20 mrówek i królową, żeby je wpuścić do wielkiego formikarium, które no, w tym momencie nie nadaje się na taką po prostu kolonię. I jest to po prostu na tyle duża plaga, że no bardzo dużo osób popełnia ten błąd i bardzo często, że już wyprowadzą tę kolonię, jest już fajnie, no i wyrzucą do jakiegoś formikarium i kolonia po prostu sobie nie poradzi, zabunkruje się, nie będzie przyjmować odpowiednio pokarmu, no i może nawet szczelić. Ten błąd jest niestety bardzo nagminny i bardzo często się zdarza i bardzo później jest dużo pytań na grupie, więc po prostu poczekajcie tak do około 50-100 robotnic i dopiero wpuszczajcie, bo mrówki wtedy już będą w miarę w stanie to ogarnąć, a przy takiej mniejszej ilościach 20-30 to jest niestety bardzo możliwe, że one wam się po prostu zabunkrują i nie będą rozwijać, albo po prostu zwolnią.
Kolejny etap to jest takie, że grzanie. Powiem Wam szczerze tak, że rójkowych królowych polskich nie trzeba dogrzewać, bo to one są przyzwyczajone jakby do naszego klimatu. Jednocześnie one mają też, jak patrzyłem, to najczęściej zapasy spokojnie starczą, że nawet jakbyśmy je trzymali w temperaturze pokojowej, że są w stanie wyprowadzić swoje pierwsze pokolenie, te robotnice minor. Jednocześnie dogrzewanie w tym momencie, kiedy mamy na przykład, jak ja, 28 stopni i jest nieskazane i możemy po prostu spowodować do tego, że królowej spermateka umrze lub też temperaturę ją w ogóle wykończy. Więc odradzałbym tego, bo naprawdę mogą wyjść nieciekawe rzeczy związane z dogrzewaniem mrówek w tym po prostu okresie, jaki mamy letni. Po prostu w okresie jesiennym możecie je trochę dogrzać, jeżeli chcecie tam przedłużyć ten okres albo przyspieszyć rozwój ich, kiedy już będą te pierwsze robotnice. Ale no w okresie letnim odradzałbym po prostu dogrzewanie, bo nie ma to najmniejszego po prostu sensu. No i ostatnia kwestia to jest taka, że złe obejrzenie królowej, czyli branie królowej ze skrzydłami i po prostu zmarnowanie królowej. Przykładowo, jeżeli mamy królową, która ma skrzydełka i nie zaobserwujemy u niej zerwania tych skrzydeł, to tak naprawdę marnujemy sobie czas, który poświęciliśmy na tę królową, bo fajnie, że mamy tę królową i fajnie, że ma te skrzydełka, ale skrzydełka to jest taki dla nas sygnał, że ona po prostu mogła nie być zaplemniona. No i to jest taka rzecz, na którą trzeba też zwracać uwagę i wielu hodowców są po prostu, nawet bym powiedział, że pomieszane po prostu opinie. Niektórzy mówią, że łap, niektórzy, że nie. Ja jestem zdania, że najlepiej poobserwować ją chwilę, wziąć na rękę taką królową, zobaczyć, co ona robi, jak się zachowuje. Mi się zdarzyło, że po prostu biorę taką królową i ona po chwili odlatuje, więc po prostu patrzcie na to też, bo to jest taki błąd, który po prostu z czasem dopiero wam wyjdzie, bo nie wyjdzie wam od razu, wyjdzie dopiero z czasem. No nic, to są błędy, które według mnie można popełnić na początku. Jeżeli wy macie jakieś błędy, które znacie i ja ich tutaj nie wymieniłem, to napiszcie proszę je w komentarzach, ja dam wam serduszko, bo że pomóżmy tym młodym hodowcom, żeby nie popełnili błędów. Ja też po prostu nie wszystkie błędy popełniłem, które są możliwe, ale no pamiętajmy po prostu, że jest dużo osób i po prostu zbierzmy tutaj te całe kompendium informacji, co może się wydarzyć z tymi rójkowymi królowymi. To jest ode mnie na tyle. Zachęcam Was oczywiście do subskrypcji kanału. Zachęcam Was też do zajrzenia na inne moje social media, a jeżeli macie TikToka, to zapraszam na TikTok Poland Ants. To jest ode mnie na tyle. Cześć, do następnego materiału.